Siemano wszystkim, kimkolwiek kto to ogląda, może ktoś jest. Jutro startuję w Garmin Ultra Race w Radkowie na dystansie pięćdziesięciu sześciu kilometrów. Jest to bieg po górach stołowych z sumą przewyższeń dwa tysiące metrów. dwa tysiące, dwa tysiące? No, nieważne. dwa tysiące metrów przewyższenia. Pogoda niestety ma być tragiczna, czyli ma być deszcz oraz burze w godzinie dwunastej, ponieważ sam bieg e, zaczyna się o godzinie ósmej. Niestety musimy tam jechać jutro. E, Opcja z noclegiem pod namiot odpadła właśnie ze względu e, pogodowych. Ja Wam jeszcze pokażę, e, co zabrałem na bieg, co planuję zabrać. E, W tym roku miałem małe problemy zdrowotne, więc niestety w tym roku nie będzie lepszego czasu niż w poprzednim, czyli sześć szesnaście. No ale liczy się dobra zabawa, więc pokażę Wam, jak to wygląda od zaplecza. E, nie śmierdzą. Numer siedem trzy trzy. Taki będę na mecie. Trzy. I paluszki. Klasyczne. Szkoda, że nie z cebulą. No. Czyli paragon? No nie, numer, dobra. Czyli pakiet taki skromny. No.
Standardowy.
Piękne czasy. Kiedyś pamiętam, były właśnie te koszulki jakieś. Ale to te widoki są ładne. To oprócz biegów e, górskich jest jeszcze triatlon. Tutaj właśnie widzicie, sobie zaczynają od wody. Ja im współczuję, ale widoki mają przepiękne. Zapomniałem jeszcze czegoś. Dobrego humoru.
Czekamy na Michała na trzydziestym trzecim kilometrze w Dańczowie.
Nagranie nie odzwierciedla. Tak. No to jest który? trzydziesty siódmy kilometr. A pierdziele. Ile do mety? A tam jest niezła burza. Lecimy. Niestety remontują coś. Jest zmiana trasy. Niestety. Po co mi to było? Mogłem siedzieć w domu. No ja myślę.
Pięćdziesiątkę czwórkę siedem trzy trzy, a z tym numerem siedem trzy trzy to jest Michał. Brawo Michał, dziękujemy.
Smacznego.
My jesteśmy na zupce. Udało się. Chyba jestem pierwszy w kategorii. Chyba.
To się okaże, bo strona się wysypała. <laughs>
Ale bieg fajnie. Fajnie, bo biegłem z Tomkiem w równym tempie. Mieliśmy zakład taki, że po prostu nie forsujemy się.
Mm.
I chcieliśmy złamać siedem godzin. Tak na spokojnie. Ja miałem sześć godzin czy nie? siedem godzin. Miałem siedem godzin i chyba cztery minuty.
Mhm, coś takiego.
Więc gdyby nie ta górka, którą właśnie wcześniej wam mówiłem, że dodali ją, ponieważ remontują, to, to na spokojnie byłoby się ten siedem godzin. Fajnie. Na, jak na to, że nie jestem przygotowany tak za bardzo, Polecam to miejsce bardzo.
Miejsce trzecie Filip Baczewski, Dębno, A R C Poland.
Dzień dobry, ja już po biegu. No, spało się fajnie, osiem godzin w sumie. Najgorzej, że po takim biegu nie można tak zasnąć fajnie. Że człowiek jest aż tak zmęczony, że nie chce spać. No co, teraz zrobimy kawę i będę dla Was montował ten filmik. Adam z Pauliną jadą do Włoch, więc szykuje się kolejny materiał, więc czekajcie. Tymczasem ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego.